Słuchajcie, tutaj mamy Hyundai'a i40, w którym wymieniałem jakiś czas temu hamulce. Nie wiem kiedy dokładnie, myślę, że koniec lata, jakoś tak. Wrzesień, koniec sierpnia, no nie pamiętam dokładnie. Mniejsza o to, w każdym razie bardzo świeże hamulce i pojawił się problem z trzepaniem kierownicy, takim podczas hamowania, wibracje jakieś. Auto było na diagnostyce, sprawdzone zostało zawieszenie, nie ma żadnych luzów, więc sprawdzamy teraz, co się stało z tarczami, które są nowe w tym aucie. Słuchajcie, zegar mamy zamontowany ze statywem, tu sobie jeszcze ściskiem dodatkowo zrobiłem tak, żeby tam już nic nie drżało, nic się nie robiło. No i patrzcie na zegar, co tam się dziać będzie. O, teraz to przepraszam, ale ja dotknąłem paluchem. Dobra, tak czy owak mamy dwie setki. No tak już na maksa. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po stronie lewej. Tutaj mamy na 0. Tu jest idealnie. No ale to nie zmienia faktu, że problem podczas hamowania występuje. Chciałem Waszą uwagę zwrócić teraz na to, co się zrobiło od strony wewnętrznej z tarczą. To wszystko są poodbijane klocki hamulcowe. Widzicie? To z drugiej strony, od strony prawej jest jeszcze gorzej, bo tu się nam odcisnęły wzorki w każdym miejscu dookoła na całym obwodzie. A tutaj dodatkowo jeszcze mamy wyszlifowany taki rant. Ściągnę sobie teraz zacisk, rozbiorę ten klocek, zobaczę, co tam się stało, bo tutaj widzicie, ewidentnie jest po prostu takie szuranie. Nie ma opcji, ten klocek się nie skończy, z klockami wszystko jest ok, tarcze się nie grzeją. Dobra, zobaczcie, co się zrobiło z klockami. W takim sensie, że nic się nie zrobiło. Są zużyte równomiernie, bez jakichś skosów, bez jakichś dziwnych śladów. Prócz tego, że zaklejone mamy, zaklajstrowane całkiem te kanały odprowadzające syf. Słuchajcie, tym wszystkim, którzy celują w prowadnice zapieczone bądź też nieprawidłowo działające zaciski, mówię, że to nie jest problem. To wszystko było przejrzane, zresztą do tej pory to pracuje bardzo lekko. Z tej strony też możecie sobie popatrzeć. Ten zacisk cały pracuje, klocki się wycierały równo. Te zmatowione nowe klocki mamy założone innego producenta, bardziej miękkie według opinii sprzedającego, więc ściągamy teraz te nakrętki, zakładamy koła i jedziemy na drogę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na drodze. Jest dobrze moim zdaniem. Nie ma nic takiego, co by mogło przeszkadzać. Auto jeździ, hamuje, kierownicą nie trzepie. Zaraz Wam tutaj postaram się shamować go z jakiejś takiej sensownej prędkości. Mamy No 90 i hamujemy sobie. Auto stoi. No nie będę już deptał więcej, bo te klocki jeszcze są nowe, jeszcze się nie ułożyły do tych tarczy, także to powinno wystarczyć. Na razie oddajemy. Klient sobie sam oceni, czy to jest dobrze, czy to nie jest dobrze. Jeśli będzie niedobrze, no to będziemy wymieniać też tarczę, a jeśli pomogło wymiana klocków, no to mamy temat rozwiązany. Dobra, słuchajcie, żeby to zebrać szybko do kupy i podsumować to, co wykminiłem, to, co mi się wydaje. Trochę faktów na początek. Kiedy powstaje korozja? Korozja na tarczach hamulcowych jest bardzo naturalnym zjawiskiem, to żeliwo koroduje. Już po kilku godzinach w wilgotności macie już taki brązowawy nalot, ale to pierwsze dwa hamowania i tego po tym nie ma śladu. Druga sprawa, bardziej niebezpieczna, zostawiacie samochód na dłuższy czas, 2-3 tygodnie gdzieś tam w wilgotnym miejscu, może Wam się nawet odcisnąć kształt klocka na tarczy. I mówimy tu o klocku hamulcowym, nie o stolcu. I to też może powodować już właśnie takie zjawisko tupania, nierównomiernego hamowania. W zależności jak ten wżer jest głęboki, ile tej korozji się tam osadziło. Czasami potrafi przejść samo po jakimś czasie, czasami niestety trzeba już tarczę toczyć bądź też wymienić na nową. Kolejnym takim zjawiskiem, kiedy klocek się potrafi odbić na tarczy, to jest rozgrzanie hamulcy do dużej temperatury, schamowanie auta i później stoimy z wciśniętym hamulcem. Wtedy klocek nam się odbija, wytrąca nam się węglik żelaza i mamy efekt nierównomiernego hamowania. Takie tupanie, po prostu czuć to przy małych prędkościach, jak schamowujemy auto powiedzmy z 50 do 0. Słuchajcie, dlaczego zrobiłem tak, a nie inaczej z tym hamulcem postąpiłem? Klocki hamulcowe koszt nie jakiś wielki, a jeśli by się udało uratować tarczę, no to brawo ty, dla klienta i dla mnie oczywiście, bo to koszty są. Natomiast dlaczego ich nie przetoczyłem? No tutaj, jeśli ja będę ingerował w te tarcze jakoś mechanicznie, obrabiał je, no to niestety tutaj jakby wytrącę sobie mój argument z ręki. No i niestety tutaj, że tak powiem, do reklamacji nie ma co tych tarcz nawet odsyłać. Tutaj z reklamacją i tak będzie lipa, ponieważ ten klocek odciśnięty, zwłaszcza na lewej tarczy po zewnętrznej stronie, świadczyć może o tym, że właśnie tarcza została rozgrzana, tak jak Wam tłumaczyłem, i ten klocek się odcisnął.
No i tutaj docieramy do ostatniego punktu, czyli docieranie klocków hamulcowych i tarcz po założeniu na auto. To wcale nie jest tak, że jak mamy nowy komplet hamulców, to możemy po prostu wyjechać na drogę i gnieść te hamulce bez opamiętania. Nie, tu trzeba zachować rozsądek, zwłaszcza przez te pierwsze nawet kilkaset kilometrów. To tak można ogólnie powiedzieć. Czyli na przykład te pierwsze 200-300 kilometrów nie rozpędzamy auta do dużych prędkości i schamowywujemy do zera, tylko po prostu najlepiej tutaj gdzieś tak w cyklu mieszanym sobie pojeździć, małe prędkości, krótki dystans hamowania, żeby ta tarcza się nie rozgrzała, żeby ona się zdążyła wystudzić do następnego hamowania. Taki nowy zestaw ma gdzieś około 60% swojej sprawności, więc ta struktura tarczy, powierzchnia przylegania klocka wcale nie jest jeszcze dopasowana. Struktura jest tarczy taka chropowata, więc te temperatury naprawdę tam szybko, szybko się pojawiają. No i mamy później efekt taki właśnie nawęglenia tarczy, no i takiego nierównomiernego hamowania, pomimo że tarcza nie jest krzywa. Także tak, tutaj się nie martwcie, dogadamy się z klientem, na pewno klient z gatunku normalnych, jakoś to będziemy musieli zrobić. Tutaj, jeśli nawet będzie kwestia toczenia tych tarczy, no bo szkoda tego wyrzucić, to jakoś się tam dogadamy, nie ma problemu z tym najmniejszego. No i tyle w temacie. Takie rzeczy czasami się zdarzają, zdarzać się będą, bo taki jest zawód mechanika niestety, że po prostu zakładacie coś i z różnych przyczyn to później nie wychodzi. Niezależnie czasami od Was. Słuchajcie, to tyle z mądrości ludowych. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego Wam życzę. Dzisiaj mija dokładnie rok, kiedy mój mały czeladnik jest ze mną. Pytaliście właśnie o jej legowisko w warsztacie. No to tutaj macie nie byle co, skórzane fotele. Jeszcze raz najlepszego dla wszystkich ludzi dobrej woli. Niech Wam się wiedzie, niech Wam się darzy i zdrówka przede wszystkim. Trzymajcie się, do siego roku.